Dla mnie zaburzenia odżywiania są po prostu ogromną pustką i brakiem życia, jakiegokolwiek życia. Po prostu życie w czerni, jakby bez kolorów. Po prostu nie widać żadnych kolorów. Że już nie widziałam w ogóle jakiegokolwiek sensu życia.
Poświęceniem wszystkiego dla jedzenia, dla wyglądu.
Przede wszystkim zła relacja z jedzeniem. To, że albo nie jemy, albo jemy za dużo.
Zaburzenia odżywiania są dla mnie taką przyjaciółką, która y, zawsze na mnie czeka, kiedy na przykład źle się ze sobą poczuję. Daje mi ona poczucie kontroli, takiej pozytywnej, ale tak naprawdę to jest fałszywa przyjaciółka. Ona daje mi taką złudną kontrolę.
Mm, Przeświadczenie, że dążę do perfekcji, ale nie, um- nie mogę jej osiągnąć w ogóle. Przy okazji cały czas ranię swoich bliskich. Y, Widzę, że martwią się o mnie, ale jakoś nie robi to na mnie jako większego znaczenia.
Krzyczałam na rodziców i przelewałam nad nich całą swoją złość, bezradność,
Na pewno odebrała mi kontakt z, ze światem, czas wolny, kontakt z przyjaciółmi, kontakt taki, można powiedzieć... Cały czas miałem napięte relacje, nie miałem takich relacji z kimś jak teraz.
Pasję i siebie.
W ogóle zabrała mi dużo znajomych. Nie mam już tylu znajomych, ile miałam. Zabrała mi możliwość wykonywania sportu, gdzie ja jeździłam na koniu dwa razy w tygodniu i po kilka godzin i uwielbiałam to robić, tak teraz nie mogę. Zabrała mi taką wolność życia, bo wszystko teraz jest ułożone pod jedzenie.
Pasję,
radość życia.
śmiech
Wszystko. Na pewno najbardziej ludzi, relacje ze samą sobą, jakiekolwiek po prostu patrzenie na siebie jak na człowieka.
znajomych.
Tak jak umiałam patrzeć na innych, nie umiałam patrzeć na siebie. Dla siebie zawsze byłam tym wrogiem.
Jest to rzecz przerażająca. Na początku nikt nie zdaje sobie sprawy, jak ważna jest, jak poważna jest to choroba, jak mocno wyniszczająca.
Żeby mieć przez cały dzień płaski brzuch, nie zjadałam śniadania i przez to, jak byłam w szkole, to mogłam sobie ubierać crop topy i tak dalej.
Powiedzmy sobie szczerze, celu w takiej chorobie nie ma. My może mamy cel, ale to jest wręcz można powiedzieć stuprocentowa szansa, że on się zmieni.
Powiedziałbym, wiesz co, dam ci numer do mojej córki, zadzwoń do niej i porozmawiaj z nią, żebyś nie popełniła tego błędu, który ona popełniła, żebyś nie cierpiała, żebyś nie traciła swojego czasu, swojego życia, swojej radości, swoich chyba zazwyczaj młodzieńczych lat, yy, bo to już nigdy nie wróci.
Żyję właśnie takim stwierdzeniem, że sport mnie zniszczył, ale też mnie ze wszystkiego wyciągnął.
Powrócił mi śmiech. Uśmiecham się w końcu.
Wiem, jak to brzmi, to brzmi tak bardzo płytko, ale każdy jest jakiś. Każdy miał wyglądać tak, jak wygląda i taki ktoś ma metabolizm, albo szybki, albo wolny i tego się nie zmieni i trzeba to zaakceptować, żeby potrafić cieszyć się życiem.
Że najważniejsze jest to, co jest w środku. Takie ciągłe dążenie do perfekcji po prostu niszczy człowieka.
Wiem, że ludzie nie są tylko ze mną ze względu na mój wygląd i że jestem kimś więcej niż cyferkami na wadze.
Że ta fizyczność tak naprawdę nie jest istotna, tylko to, jak spędzamy nasze życie pod względem tego, że widujemy się ze znajomymi.
I widzę w sobie coś więcej niż to ciało i to jedzenie, tą kontrolę. Zrozumiałam, że nie muszę być zawsze we wszystkim najlepsza, bo nigdy nie będę i to nie o to chodzi w życiu.
Nie ma sensu iść w tą chorobę, bo jest więcej złego niż dobrego. Jakbym wiedziała, że tak będzie potem, to w życiu bym w to nie szła.
Zaburzenia odżywiania zabierają zdrowie, rodzinę, znajomych, całe życie. Ja też dałam się nabrać.
Ja też.
Ja też. Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też.
Ja też. Ja też. Ja też. Ja też.
Ja też.